Już tylko kilka dni pozostało do fotograficznego Woodstocku, czyli festiwalu Fotocamp, który po raz drugi odbędzie się w Ścięgnach. W Karkonosze przyjadą najważniejsi fotograficy ze Zbigniewem Furmanem, Tomaszem Sikorą, Lidią Popiel czy Tomaszem Tomaszewskim na czele.
To jest festiwal dla każdego, kto chciałby używać fotografii jako sposobu wyrażania siebie. Będą to zarówno ludzie, którzy się zajmują tym amatorsko i nie chcą wyjść poza media społecznościowe, ale chcą to robić lepiej, ale też dla tych, którzy chcą spróbować swoich pierwszych kroków w zarabianiu fotografią, jak i dla tych, którzy są po prostu zawodowcami.
Nie ma tu dystansu, jest współpraca i nauka od najlepszych.
W trakcie Fotocampu tegorocznego będzie szereg imprez wielodniowych, mam na myśli warsztaty i to z doskonałymi gwiazdami, bo z Wojtkiem Grzędzińskim, czyli jednym z laureatów World Press Photo i jednocześnie byłym fotografem prezydenta RP. Będą warsztaty z moim kolegą redakcyjnym Marcinem Zaborowskim z fotografii eventowej, będą warsztaty z fotografii aktu, będą warsztaty z fotografii beauty.
Fotografia to nie tylko dobry aparat, to przede wszystkim pasja i sposób na życie.
Fotografując, fotografujemy to, co my lubimy i przefiltrowujemy to przez swoją osobowość. Więc jeśli dwie osoby sfotografują tę samą osobę, mogą powstać dwa różne zdjęcia.
I dopóki we mnie będzie jakaś pasja, to się będzie kręcić. Bez pasji nie ma żadnego postępu, bez względu na dziedzinę, którą uprawiamy, sztuki czy zawodową.
Dlatego warto już dziś spakować sprzęt, kupić bilet i wyruszyć w tą ekscytującą podróż. Festiwal Fotocamp w Ścięgnach potrwa od 12 do 16 czerwca.